E, cześć, z tej strony Lucar, jest ze mną Loczek.
Siemka.
Dzisiaj dęsimy.
Juhu.
A tak na serio, to gramy w Portolo.
<laughs> Purtola.
E, tutaj znalazłem...
Ty, ale to stare, patrz.
Boję się tego.
Aha, ty patrz, to, aha, to się coś robi.
Windows.
Co to jest?
Jest! Patrz! Obczaj to, patrz, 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 patrz. Stój na tym. Woohoo!
Ej, też tak chcę.
<laughs>
<laughs> No nie wierzę, ty.
No, nie!
Nie ma.
We, weź mnie powróć.
Ej, też chcę jeszcze tak.
Masz kolejny żel.
Jak kolejny?
Tam.
O, idę.
St- stań pod tym, patrz. No, stań pod tym. <laughs> Fajna kamera, nie? Zżelowana.
Ale fajne to. Ej, co teraz?
No. Teraz będą żele, a żele są fajne. Potem będzie jeszcze przyspieszający.
Ale, ale co ja mam zrobić?
Nie wiem. Ale wiem, że są żele.
Ej, coś musi tam być.
A kontrol, żeby przestać się odbijać, okej. No nie uderzaj we mnie. Nie no, ale rozkminiaj, co trzeba. Nie wiem.
Też nie wiem, czekaj.
Stąd przyszliśmy, tak? Tak. Wiem. Stań na tym guziku. Zejdź.
I co?
A, tam, tam nie mogę rzucić portala ani jednego. Spoko.
A co to?
Myślałem.
Czekaj.
A tam co jest? Lol, patrz na tabie.
Co to jest? Gdzie, gdzie ty patrzysz, ty?
Kwas. Kwas. Tutaj przez to okno.
Aha. Ej, co teraz mam zrobić, ty?
Dużo kwasu. Ja mogę żelować. Ale przydałoby się coś jeszcze pożelować. Da się tam portal dać? Nie.
Czekaj.
Nie da się tam portala dać. Może można portalami jeszcze przerzucać, nie? Hmm.
Czekaj. Hmm. O... Kurwa, tu można. Nie wiem.
O Boże, pierwszy ten z żelami, już problemy.
<laughs> Ja. Czekaj. Boże, no ja nie wiem, ty.
Wskocz na to.
Co ty zrobiłeś? O.
Oh God.
<laughs>
Serio?
Dawaj tam na górę.
No.
A to czekaj. Masz. <laughs> Nie wierzę w to.
Congratulations on completing the test.
Ja w to nie wierzę.
You two really are the best
Ja myślałem, że to jest jednostronny guzik.
No
Jak?
cooperative testing team I could ever ask for.
Idę do twojej. Nie da się. A, da się.
ja nie mogę.
<laughs> Ale dziwne windy. Ej, teraz nas nie będą rozbierać. O, od razu szybsze odcinki będą.
Mhm.
Jest.
To jeszcze tylko te ładowanie.
No.
Kupię. Atlas! Haha.
Hitler.
Are you curious about the humans?
Nie, nic, nic. Co my tu mamy?
It seems some of the lab's non-testing humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their tracks.
Żel skoczny i te, ten tunel. Żel skoczny ja poproszę.
I think they wanted to punish them by not
Jaj.
On jest tak fajny.
allowing me to include them in testing.
Skoczny żel.
That's why humans couldn't complete these courses.
Ty go zjesz.
<laughs>
<laughs>
They treat their friends as enemies.
Jej.
Ty grubasie. <laughs> Zjadł mi żel.
<laughs> eee, no chyba nie.
Idę tam do ciebie. Czemu?
Bo tutaj trzeba żel.
To jak ci tam dać?
I have no idea. Albo nie trzeba tutaj żela.
Dałem.
Gdzie? Co? Jak? Gdzie? Kiedy? Jak? Po co? Gdzie?
No patrz.
Super!
Mm.
Na pewno mi się przyda.
<laughs>
Nie no ale... A, dobra. Już wiem. Dawaj, rzucaj ten żel.
Gdzie?
Rzucaj. Tu. <laughs>
<laughs> Jaka plama się zrobiła? Czekaj.
Nie, ja muszę wyłączyć. Dobra, jeszcze raz. Leci, okej. A.
<laughs> No nie, zastrało to się.
No tutaj mamy teraz żel, nie? O, dobra, jeszcze, jeszcze, czekaj, czekaj, dobra, dajesz. Dobra. I teraz tu. Starczy. Albo dobra, nie, jeszcze, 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 jeszcze.
Nie. Jeszcze.
Bo to trzeba ożelić.
No.
Ale nie aż tak. Trzeba trochę in... A, dobra. Ja daję tutaj portal, no i żeluj.
Co?
No, dobra, jeszcze.
Jeszcze.
No, <laughs> wiesz, ile tu tego jest potrzebne.
<laughs> Mięsny... Dobra, nieważne.
Je. Mięsny żel. <laughs> Jeszcze. E, źle, jeszcze. Dobra, powinno wystarczyć. I teraz chodź tu do mnie.
Okej. Co teraz? Też tak chcę.
Ups. Żyję. Żyję. Ała.
<laughs>
Nie, chyba się musimy zabić, wiesz?
No, już raczej tak.
Albo czekaj, albo nie. <laughs>
A mój nie! A ja wpadłem.
Now you're just wasting my time.
Na, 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 na.
Masz na mordę.
Nie! <laughs> Płynę z żelem.
<laughs> O, weź tam, no.
Mm. I gdzie mam dać drugi?
Ta, nie!
Nie.
A ci zrobiłem przecież to. Dupa.
Aha, tyś mi to zrobił.
Close. And that's what you do?
<laughs> Zrobiłem ci dobrze, a ty co zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Ja ci dobrze.
Nie, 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 nie.
Ja ci dobrze zrobiłem, a ty...
You're making this harder than it needs to be.
O.
Nie, my mieliśmy zrobić jakiś normalniejszy odcinek, poważniejszy, tak?
Ta. No. <laughs> Nie wierzę w to.
Co?
Nie wierzę w to. Czy ty to mi wyłączyłeś?
Nie. Ała, ała, ała.
Nie.
Włączaj mi to.
To zrobię ci dobrze.
Aha, dużo mi to daje, wiesz?
Zrobię ci dobrze i co?
No.
<laughs>
Nie, nie, to nic nie da. Nie! Nie ogarniam.
Ja chyba wiem.
Nie, chyba nie.
Nie rób.
Okej.
Czy od ściany można się odbić?
No.
Ja?
No.
No nie. Kutwa. Gdzie jestem? Fuj, jakie niebieskie. No nie znowu. Ej, weź, nie wierzę w to.
<laughs> Nie no, ale serio, co trzeba zrobić? Dobra, idę tam.
Nie no. Chodź.
Na pewno. M, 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 M.
Ale ty jesteś idiota, nie? Nie!
<laughs> Jesteś idiota, nie?
Ty jesteś idiota, nie? Ty jesteś idiota, nie?
Nie.
Nie, tak dwa razy tam fail. Zabiję cię chyba.
Nie, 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 nie. Ha. Odbijaj się, cześć.
Ej, co dalej?
Nic. Nie wiem.
It's my life. <laughs>
Okej.
Ej, dawaj, czekaj. Zrób to jeszcze raz. Tutaj, no i stój.
To nic nie da.
Czekaj, ja tam chcę iść do końca, zobacz. Czy coś...
Ale cię to coś zabije, to to.
Co?
To. Bo tutaj słup, który cię zatrzyma.
I chuj, chcę iść.
Ja coś spróbuję ogarnąć. Bo tutaj jest wyjście. Tak, tutaj jest wyjście. <laughs> Kropka. I nie wiem, co dalej.
Poczekaj.
Nie, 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 nie. No, serio mi wyłączyłeś most.
To co ja ci tam dałem, nie?
Dobra. No, źle mi dałeś właśnie. I patrz. I teraz ja zrobię coś takiego. I się odbijam tak wysoko, że tam raczej doskoczę. Albo i nie doskoczę. Minimalnie.
Ja to ja też chcę.
Nie no, kurde, serio, już dwanaście minut nagrywamy.
Jo. Żal. Czekaj, teraz ja chcę.
Spoko, ja ci nic nie wyłączam. Ale ogarnęliśmy, że to trzeba zażelować.
Nieważne.
No. A, ty musisz mi nacisnąć!
Co ja ci muszę nacisnąć?
Ty teraz to zrób. Licz tam.
Okej.
Nacisnę, żeby ci te wysunęły, żeś tam doskoczył.
No nie doskoczyłby mi tam, bo ty mi naciskałeś bodajże.
No. A ja prawie tam doskoczyłem.
No ja właśnie też, prawie.
Ale bez nacisku. Dobra, dawaj, no. Zrobiłem.
Nie.
To czekaj, teraz ja.
God fucking damn it. Ja już ci tam zaraz to zrobię.
Mhm, czekaj. Naciśnij tam.
No wiem. Już?
Mhm.
<laughs>
No też minimalnie.
No wiem.
Czekaj. <gasps> Patrz, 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 patrz. Tam się w, y, czekaj. Patrz.
Czekaj. Wow. Ale co to daje?
Też to chciałem zrobić.
Chyba nic. Mam takie złe przeczucia.
Czekaj. Eee. Teraz ja coś zrobię.
Nie, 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 nie! No, serio zepsułeś mi moją serię skoków.
Czekaj. <laughs> No ej, no to ci. Nie rób, poczekaj. Ej, musisz tam iść nacisnąć.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Tyś tu przyszedł. Skakaj.
Czy tam doskoczę i tyle.
Nie doskoczysz tam. Dzięki za to, za ten most.
No kurwa, myślałem, że coś zrobię.
Cięcie.
Mhm. Mamy?
Nagrywam. Rozkminiłem. Rozkminiłem te oto zadanie. Jak my rozkminiamy, to dziesięć minut na odcinku, a gdy skończymy nagrywać, to od razu, nie?
<laughs> Tak, tak, tak.
Po, po, po bugowaniu loczka rozkminiłem, jak to trzeba zrobić. Idź, stoisz na guziku.
Most. No idź.
Wow!
I tadam. I teraz Loczek do mnie.
<laughs> Do mnie, <laughs> jak do psa, kurde, nie?
Aha. Jak do mnie? Aha, tak do mnie. A, cześć. Ale dziwne drzwi, tap sobie zobacz.
Nic nie wiem.
Super. A to co jest?
Gejowskie. Silnik diesla.
<laughs>
Chodź.
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box.
Dobrze.
Chapter piąty, nie no.
The number one request?
Ja pierdolę.
Less deadly tests.
Ile my nagrywaliśmy?
That's ridiculous.
Nie wiem.
How do they know for sure the tests are deadly if they can still write the suggestion?
Ja włączyłem ten stoper, ale potem... Aha, nie włączyłem jednak.
O Boże. E, to najwyżej się podzieli na party, nie?
Mhm.
Dobra, to nagrywamy dalej. Jeszcze może jeden nagramy, bo nam czuję, że to rozkmina znowu dziesięć minut.
Tak.
Nie?
<laughs> No. Ja pierdolę.
Ah.
To get to the
Nie wierzę, czekaj.
Aż się spociłem.
vault, you are going to need to use all the tricks you have learned.
Nie wierzę, ja też.
To help, I have made these tests extremely difficult.
Ja już mi się nie chce czytać, co ona tam głodu.
I would say extremely deadly, but we all know, for you and your amazing ability to be
Godo. Czekaj.
Tyle możliwości.
reassembled, nothing is deadly.
Gdzie musimy tam być, no?
Giń! Oj, nie ten, nie ten portal.
No idiot. Ja nie, nie wierzę w ciebie, nie?
Your failing does not make this science.
Tam jest exit. Jak to tam?
Chodź tutaj, koło siebie, no chodź.
Boję się.
Dawaj tutaj most. No.
Ty, jestem na krawędzi. A, guzikus? Żelus! E, ty klikasz, ja cię zabijam i jest git.
No.
Trzy, cztery.
Jak?
Jest git.
This isn't that hard.
Jest wyjście.
The humans can't free themselves.
Patrz, na moście zawsze to... O, patrz. Ciule.
A teraz zlikwidować. <laughs>
A spróbuj. Eee, no i co?
A wspólna winda? Nie, okej.
Mm, to jest początek dopiero.
Wow, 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 wow. Kwasus?
Tocz!
<laughs>
Ty musisz to zrobić, ty zawsze musisz po swojemu robić.
E, też przejdę.
E, tam było, widziałeś?
Ty tam, ty tam musisz iść i dać tam portal i tam, ja nie mogę.
Dawaj.
Ja nie mogę.
Ale kliknij przycisk, nie?
Aha. Stój, stój, stój. Dobra. E, dajesz jasno niebieski. Dobrze.
E.
E, gdzie jest żel?
The fuck?
E. Pff, był.
Wracam się, kliknę.
Nie wierzę, nie wierzę, nie.
Ha!
<laughs> Zbugował.
Nie chciało mi się męczyć.
Lucky for you two, while I can't control the world outside the
Wow, ale idziemy szybko.
No, to, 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 no, mhm.
testing courses, the reassembly machine can continue with his work.
No, no, no.
Mów tak dalej.
We will need him for the final track.
Dobra, to jeszcze jeden, nie?
Nie, to już skończymy to.
A jak znowu będzie dziesięciominutowy?
Nie trudno. Takie są najszybciej do wrzucania.
<laughs> Dobra, niech ci będzie, to yy, ja się żegnam.
No, papu.
E, nie, ja jeszcze nie powiedziałem, że się żegnam.
I didn't mean to make you feel bad
Ja się,
Żegnamy
earlier by the test
ja się, ja
się, papa.
not being real science.
się teraz żegnam. Cześć, do następnego odcinka, trzymajcie się i cześć.
I guess finding out they weren't science was some sort of test in and of itself.
Lol. Pomyliłem się. Ha, ha, ha. Dobra, no cześć.
Congratulations.